Dlaczego ważny jest ten sznurek? Ponieważ zanim zaczniemy pracować z wahadełkiem, trzeba je do siebie nastroić. I ja Wam teraz powiem, jak ja dostrajam wahadełko. Poznałam tą metodę od osoby zajmującej się zawodowo radiestezją. I póki co dla mnie ona działa, świetnie działa, jest w miarę prosta i no zawsze skuteczna, tak? Jeżeli dostroję sobie do siebie to wahadełko właśnie w ten sposób, to ono zawsze ze mną świetnie rezonuje, natomiast jeżeli popełnię jakiś błąd podczas tego dostrajania, no to ono od razu przestaje, że tak powiem, się do mnie odzywać, więc widzę, że coś jest nie tak, że jest źle dostrojone. I jak dostrajam wahadełko? Jest to bardzo prosta metoda, jednocześnie jest troszkę skomplikowana, bo nie jest taka hop siup. I robię to w następujący sposób. Jak mam sznureczek, im dłuższy, tym akurat lepiej. Przede wszystkim trzeba być wyprostowanym, w wygodnej pozycji, najlepiej na stojąco tak naprawdę. I trzymamy wahadełko w naszej dominującej ręce, w moim przypadku jest to ręka prawa. Jeśli jest to sznurek, to zawsze gdzieś się będzie troszkę... Co będzie robić? Zgubiłam słowo. Będzie się... Co będzie? Plątać. Będzie się plątać, właśnie. Ale czasem się nie plącze. Może to też jest jakiś znak, że na przykład nie jest moment, żeby pracować z wahadłem. Ja sobie tutaj zrobię jeszcze supełek na samym końcu, żeby mi się ten sznurek nie przesuwał. I ten supełek na samym końcu nie będzie miał większego znaczenia. Bo tak, ogólnie dostrajanie wahadełka w tej metodzie polega na tym, żeby znaleźć właściwą długość tego sznurka dla siebie. A tutaj radiesteci to jakoś potrafią wytłumaczyć, że właśnie ta długość to są jakieś tam konkretne fale, coś tam, coś tam. Ja po prostu pamiętam, że to musi być konkretna długość dla mnie. I na przykład właśnie fajne są takie gotowe wahadełka z koralikami. Można też sobie samemu zrobić koralik na sznureczku i na przykład ten koralik tutaj się przesuwa.
A ten też się przesuwa. O, oba się przesuwają. Bo też czasami różna długość jest do różnych działań, różnych rodzajów pytań, różnych aktywności z wahadełkiem. Tak jak mówiłam, wahadełko służy nie tylko do zadawania pytań na tak lub nie. No i znajdując właśnie taką odpowiednią długość wahadełka, nie trzeba jej zapamiętywać, nie trzeba zaplątywać supełka, który, no jak plączemy supełek, to on może się troszkę dać w górę, trochę w dół, a przesuwając koralik w to miejsce, zawsze mamy pewność, że aha, jesteśmy we właściwej długości, czy na właściwej wysokości sznureczka. Ale tutaj jest sznurek bardzo krótki, dlatego zademonstruję Wam to właśnie na tym wahadełku. I działamy w ten sposób, że chowamy sznurek w ręce, tylko właśnie żeby się nie poplątał za bardzo, fajnie jest go jakoś tak ładniej, logiczniej schować do dłoni. Fajnie, żeby całość była schowana. Ale tak warto sobie poćwiczyć najpierw bez już sprawdzania naszej właściwej długości. Trzymamy to wahadełko tak, żeby można było je wysuwać na tym sznurku. Kilka razy warto przećwiczyć właśnie bez żadnej intencji. I tak, łapiemy sznureczek w trzy palce naszej wiodącej dłoni i takim ruchem posuwisto-zwrotnym, ale bardzo delikatnie wysuwamy wahadło z dłoni. I na przykład tu mi się zrobił już supełek, więc trzeba to właśnie na takie rzeczy uważać. Trochę to wymaga wprawy, ale da radę zrobić nawet czasem za pierwszym razem. Można też oczywiście zostawić ten sznureczek tutaj na boku, ale on może nam potem przeszkadzać. Co jest istotne jeszcze przy tym wysuwaniu wahadełka, sznurka, jest to, żeby to nie było na takiej zasadzie, że ja wysuwam, wysuwam i ono skacze i się mota i tak dalej. Tylko żeby to było w miarę tak, że to wahadełko tutaj pozostaje we względnym bezruchu i tylko nasza dłoń się porusza. Przy czym wahadełko zostaje na jednej wysokości, a w górę idzie nasza dłoń, nasza ręka. Dlatego warto mieć tutaj luz, nie to co ja dzisiaj. I nasza ręka idzie w górę, wahadełko zostaje na tej samej wysokości. Dlaczego? Ponieważ jak już nabierzemy wprawę w bezruchowym, bezporuszającym Wysuwaniu wahadełka, to dostrajamy je do siebie. I najprostszy sposób, czy też sposób, który ja znam, praktykuję i który działa dla mnie, jest drugą rękę, nie wiodącą, kładziemy na splocie słonecznym, czyli tuż pod piersiami, a tam, gdzie zaczynają się nasze żebra. Ustawiamy wahadełko na wysokości tej dłoni. Ogólnie chodzi o to, żeby to wahadełko było na wysokości splotu słonecznego. Najłatwiej jest tego nie zgubić właśnie składając sobie dłoń na brzuchu. I aparat przerwał mi nagrywanie akurat jak patrzyłam sobie na wahadełko, więc nie wiem, <laughs> jak dużo tam powiedziałam w poprzedniej części, więc mogę troszkę tutaj się powtórzyć. Ale chodziło o to, że wysuwając to wahadełko, robimy to na tyle powoli, spokojnie oddychając, żeby zauważyć, że ono zaczyna się poruszać w jakiś znaczący sposób. Na początku pewnie będą to dość delikatne ruchy, ale może się okazać, że ono od razu zacznie tak wibrować, wahadłować, wahać się tak mocno, że będziemy wiedzieć, że aha, to jest ten ruch. Ja aktualnie z Wami do Was mówię. Mówiąc, oczywiście nie jestem w stanie tego tutaj mieć pod kontrolą, bo cały czas moje ciało wchodzi w jakiś ruch. Dlatego teraz na chwilkę zamilknę i spróbuję to wahadełko do siebie dostroić. Moja długość jest tutaj. I oczywiście, że to wahadełko podczas dostrajania będzie się w jakiś sposób i tak poruszać, bo oddychamy, bo jest to jednak wypuszczanie tego wahadełka z dłoni w tym procesie, ale chodzi też o to właśnie, żeby odróżnić to, jak ono się rusza, bo my nim poruszamy, od tego, kiedy właśnie wchodzi w taki ruch energetyczny. I ta długość czasem się zmienia, dlatego warto ją kontrolować. Nie zalecam na przykład właśnie na stałe sobie robić takiego supełka i odkładać wahadło, a potem po nie sięgać. Zawsze warto przed pracą z wahadłem jednak sprawdzić, czy nic się nie zmieniło, bo ta długość też zależna jest od wielu czynników, nawet od pogody, od naszego samopoczucia. Kiedy już mamy ustaloną swoją długość sznureczka czy łańcuszka od wahadła, to możemy zacząć pracę.
Jeżeli dopiero zaczynamy pracować z wahadłem, z własną intuicją, z jakimiś przewodnikami duchowymi, warto najpierw dogadać się z wahadłem. Są różne metody, ja przekazuję Wam moją. Pierwsza rzecz, którą robię, znaczy już jej nie robię, bo robię to już dużo szybciej, po prostu myślami energetycznie od razu przesyłam wiadomości, jak to wszystko ma wyglądać, ale na początku pracy w ogóle z wahadłem warto się z nim dogadać. Tak jak już mamy naszą długość, warto się z nim dogadać. Aha, i jeszcze jak trzymamy wahadło, to też jest kwestia indywidualna. Ja zostawiam sobie to samo miejsce, tą samą pozycję, jaką miałam przy ustalaniu długości wahadła, czyli reszta sznurka jest schowana w mojej dłoni, tutaj pod palcami, po to, żeby mi nie przeszkadzała. Łokieć mam w górze, ręka jest tutaj dość luźna i trzymam w takim dzióbku wahadło nad rzeczą, czy nad jakąś matą, czy nad właśnie deseczką, czy nad rzeczą, co do której chcę coś sprawdzić. O, też wahadło super sprawdza energetykę jakichś produktów, jakichś rzeczy, jakichś przedmiotów, jedzenia, o, takich rzeczy, bo też za jego pomocą można sprawdzić, czy coś jest nawiedzone. No, więc w ten sposób, żeby... Tak, ręka w ten sposób cierpnie troszkę czasem, ale na pewno mniej niż jakbyśmy trzymali to tak. A jako że to jest długie wahadło, no to musiałabym jakoś tak. No tak jest chyba najwygodniej, tak mi się wydaje. O, stop, tak. Więc gdzie byłam? A tak, umawianie się z wahadłem. Najlepiej zamiast mu narzucać swoje zdanie, warto się zapytać o to, jak ono postrzega różne sprawy. Najprostszy sposób, by zrozumieć, kiedy wahadło mówi tak, kiedy nie, zakładając, że szukamy właśnie takich odpowiedzi, jest po prostu zapytanie go. Układamy wahadło w miejscu, na przykład ja tutaj mam środek tej deseczki, akurat jest źrenica namalowanego oczka i oddycham spokojnie. Jak teraz mówię, to oczywiście trzęsę się cała, ale normalnie oddycham spokojnie, wahadło powinno być bez ruchu. I mówię do niego, pytam się, żeby pokazał mi tak. Pokaż mi tak. To dlaczego wahadło w ogóle coś pokazuje? No to są różne teorie. Jedni mówią, że nasza podświadomość kieruje takimi mikroruchami naszych mięśni i one powodują, że wahadełko się rusza w konkretny sposób. Inni mówią, że są to jakieś siły, jakieś moce, nasi przewodnicy duchowi.
I nie mówię, że po prostu ręka cierpnie. Różne są teorie. Wnioski pozostawiam Wam. W każdym razie, no jakoś to mimo wszystko działa. Ja byłam początkowo bardzo sceptyczna do wahadełek, a one szaleją w moich rękach, więc zawsze mi pokazują bardzo wyraźnie tak, nie, może, cokolwiek. Więc tak, dla mojego wahadła w tym momencie tak, to jest całkiem spore kółko w lewo. Okej. To pokaż mi teraz nie. Nie zmieniam pozycji ręki. A wahadełko oczywiście musi się najpierw prawdopodobnie wyciszyć. Pokaż mi nie. No i czasem to trwa trochę dłużej, czasem krócej, ale jak ma się dobry kontakt właśnie z sobą samym, z podświadomością czy z przewodnikami duchowymi, no to wahadełko dość szybko reaguje i mówi nie. Nie to jest pionowy ruch w górę i w dół. To jest ode mnie i do mnie, tak? Ode mnie i do mnie, ale w górę i w dół deseczki. I tak samo można zapytać o wszystko. Pokaż mi morze. Chociaż co to za odpowiedź? Nie chcemy wiedzieć, czy morze, więc o, morze będzie w prawo. No, zgadza się, dobrze. Dziękuję. I tyle. Jak już mamy umówione, tak, że pokaż mi tak, pokaż mi nie, pokaż mi, nie wiem, co tam sobie wymyślicie, że chcecie uzyskać jakąś odpowiedź. No i potem zadajecie konkretne pytanie. Co tam mamy? Stój. O, patrzcie, jak się kręci. O, stój. A tak, jak macie takie podwójne tutaj sznureczki, no to one mogą się często tak zakręcić, więc warto też na to uważać, bo to może wpływać jakoś na nasz odczyt. A czy powinnam dzisiaj zjeść tosty na kolację? Kręci się bardzo delikatnie, ja też się mocno trzęsę, ale kręci się w lewo, w prawo, w tamtą stronę, taki lekki, czyli może? <laughs> A może nie, bo nie mam chleba tostowego. Ale w zasadzie tyle, chyba powiedziałam wszystko, co mogłam powiedzieć o przygotowaniu do pracy z wahadłem, kiedy chcemy uzyskać prostą, szybką, konkretną odpowiedź. Tak jak mówiłam, jest to super urządzenie, żeby na przykład doprecyzować coś z czytania kart tarota. Po prostu wziąć wahadełko, zapytać. O, można nawet też Czy jest to temat, który powinnam poruszyć z kartami? No i proszę bardzo, nie wiem, nie mam żadnego konkretnego tematu na myśli, ale wahadełko zdecydowanie mówi, że tak. Bo karty zawsze są dobrym, dobrym pomysłem. To jest wgląd w siebie, to jest interpretacja tego, co się dzieje. To jest świetny sposób na medytację, czyli pobycie tu i teraz, odsapnięcie, zresetowanie się, co zawsze wychodzi na dobre. Więc jakikolwiek temat by tutaj nie był w powietrzu, no to warto zajrzeć w karty. Co też może za chwilkę właśnie zrobię. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy są jeszcze jakieś sprawy, których nie poruszyłam w tym filmiku, a o których byście chcieli posłuchać. Czy macie jakieś pytania. Koniecznie dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie, żeby ten filmik trafił do większej ilości ludzi i jak jeszcze tego nie robicie, to subskrybujcie, wybaczcie, trzeba powiedzieć też formułkę. A tymczasem niech Wam Wasze wahadełka, te profesjonalne, jak i takie własnej roboty, przynoszą same satysfakcjonujące odpowiedzi. I pamiętajcie o tym, by dbać o siebie i wypoczywać. Pa!